Gdzie się dzisiaj wybierzemy? Widzę, że mapy nie ma.
No mapy nie ma, ale proszę zobaczyć, jaką wspaniałą książkę tutaj mamy o strojach rycerskich, o rycerzach i o tych wszystkich, którzy pewnie w średniowieczu taki zamek zamieszkiwali.
Czyli dzisiaj czeka nas podróż nie z mapą, ale w czasie.
Podróż w czasie. Chodźmy na zamek Bobolice i zobaczmy, jak na tym zamku dawniej się żyło.
I kogo tam dziś spotkamy?
Zobaczmy.
Na jedno tylko takie orle gniazdo król Kazimierz wydał dwanaście tysięcy grzywien, czyli kilka kilogramów czystego srebra, bo właśnie taki miał pomysł, by umocnić granice kraju i zabezpieczyć je przed wrogami. Były królewskimi warowniami, rodowymi siedzibami możnowładców, a nawet gniazdami rozbójników. Pozostały wierne polskiej koronie, walcząc z wrogimi wojskami Habsburga czy Szwedami. Szlak orlich gniazd, warowni królewskich, wśród których znalazły się i Bobolice. Obiecał nam pan rycerza, jest.
No i proszę, mamy prawdziwego rycerza w prawdziwej zbroi i to nawet takiej, która pod takim prawdziwym dzisiejszym mieczem wytrzyma sporo ciosów. Proszę powiedzieć, ciężko?
Całe uzbrojenie waży około czterdziestu pięciu kilo.
A można machać jeszcze ręką i mieczem?
Oczywiście, nie ma problemu, wszystko jest mobilne.
No proszę. Jak dzisiaj wykonuje się taką zbroję? Tak samo jak w średniowieczu?
Mamy, mamy swoich płatnerzy, którzy wykonują tę zbroję.
Czy takim mieczem rzeczywiście można było ściąć, tak jak u Sienkiewicza, trzy głowy?
Tak, oczywiście, nawet tym, bo to są miecze tępione, specjalnie są tępione, nawet tym mieczem, jeżeli dobrze się zamachnę, to mogę ściąć głowę.
I taki jeden miecz, proszę pokazać, ile walk taki jeden miecz dzisiaj wytrzyma.
No zależy, już kilka mieczy w swoim życiu złamałem.
<laughs> Tak? No to życzymy wielu walk i mało połamanych mieczy.
Znajdujemy się w jednej z izb Bobolickiego Zamku. Zamku, który, dodajmy, tak jak pozostałe warownie szlaku Orlich Gniazd, miał niemałą rolę przecież do spełnienia.
No, tych zamków na szlaku Orlich Gniazd było całkiem sporo. Historycy spierają się tutaj, jedni mówią czterdzieści siedem, drudzy mówią ponad pięćdziesiąt i wszystkie zbudowane przez Kazimierza Wielkiego. Bo to przecież król Kazimierz Wielki zbudował tą linię obronną, która w średniowieczu uchodziła za jedną z najbardziej genialnych. Każdy zamek miał swoich rycerzy, również zamek Bobolice. Kilkudziesięciu do trzydziestu mniej więcej rycerzy tutaj mieszkało. I oni, czekając czy to na wojnę, czy to na odparcie nieprzyjaciół, ćwiczyli się w rzemiośle wojennym. Taka zbroja wtedy w piętnastym wieku no, zdobiła każdego rycerza.
Z czego się ta zbroja składała?
Jest kilkadziesiąt poszczególnych elementów. No, mamy napierśnik, mamy, prawda, obojczyk, nałokcica, mamy nakolanica, mamy fartuch, rękawice, no i na głowie, co najważniejsze, mamy przyłbicę.
I tarcza z herbem.
No, tarczę herbową również, bowiem biorąc udział w turniejach rycerskich, każdy rycerz nosił przed sobą swoją wizytówkę. Tak jak dzisiaj mamy wizytówki, wtedy to były tarcze herbowe, po to, żeby można było każdego z tych rycerzy rozpoznać. Miecz, tak zwany dwuręczny, trzeba było ten miecz trzymać oburącz. Uderzenie takiego miecza mogło nie tylko powalić rycerza na ziemię, ale i rozbić przyłbicę.
Takich zbroi jest jeszcze kilka.
No jest jeszcze kilka takich zbroi, ale tutaj mamy tego rycerza, którego chyba widzieliśmy przy bramie. I proszę zobaczyć, on ma na sobie taką zbroję zrobioną przez płatnerza specjalnie dla chłopców, bowiem już od szóstego roku życia musieli ćwiczyć się w rzemiośle wojennym po to, aby kiedyś, kiedy już zostali prawdziwymi rycerzami, mogli brać udział nie tylko w wyprawach wojennych, ale również w turniejach, których w owych czasach było całkiem sporo.
Bo przecież od najmłodszych lat już szkolono.
I jak tylko została ta zasłona zasunięta w dół, wtedy mógł brać udział już w mini turniejach ze swoimi rówieśnikami na zamkach Szlaku Orlich Gniazd.
Rycerze średniowiecza, elitarni wojownicy uprzywilejowanej grupy społecznej. Ale by do niej należeć, musieli żyć według ustalonych zasad moralnych, ideałów, tradycji, ceremonii i obyczajów. Ich podstawowe cechy to lojalność i wierność, no i oczywiście odwaga. Bardzo ważną była postawa wobec wroga i kobiet. To sposób, w jaki walczył rycerz, decydował o jego chwale. Śmierć na polu walki była doskonałym zakończeniem egzystencji, bo wręcz nie wypadało dożyć niedołężnej starości. Walkę obowiązywały pewne zasady, których łamanie równało się ze zniesławieniem, a taki despekt był dla rycerza wykluczeniem ze stanu, do którego zaliczenie wymagało niemało wysiłku.
Wspomniał pan o tym, że niełatwo było być rycerzem, ale niektórzy pozostali w tej historii.
No, któż mógłby unieść czterdzieści kilo żelastwa na sobie?
<laughs>
No, ten musiał mieć naprawdę tężyznę fizyczną. Wspomniałem o kopii zbroi, którą tutaj mamy. Kopię zbroi Zawiszy Czarnego, rycerza niesamowitego, rycerza Władysława Jagiełły, który z nim walczył pod Grunwaldem, ale rycerza dlatego wybitnego, ponieważ nie było mocnych na żadnych turniejach rycerskich w Europie. I to Zawisza Czarny pokonał w sławnym pojedynku w Perpignan Jana Aragońskiego, syna króla Ferdynanda, czym zadziwił cały Zachód. I od tego czasu mówiono, że nie ma takich rycerzy jak Polacy, jak Zawisza Czarny. Ale Zawisza Czarny trudnił się tym w sposób profesjonalny. Dzisiaj można było powiedzieć, że był zawodowym rycerzem. A zawodowym dlatego, ponieważ jeździł od turnieju do turnieju i wtedy w średniowieczu był taki zwyczaj, że zbroję, którą nosił na sobie przeciwnik, którego się pokonało w turnieju, można było sobie wziąć na własność.
No bo przecież taka zbroja to był ogromny wydatek.
No, krowa w, w średniowieczu, we wcześniejszych czasach kosztowała czterdzieści groszy, a z takiej listy płatnerza, który wykonywał na zamówienie uzbrojenie, można przeczytać kord dziesięć groszy, miecz czterdzieści groszy, topór pięć groszy, rohatyna siedem groszy. Kopia kosztowała już niemało, bo jedną grzywnę, to właśnie taką kopią w turnieju w Perpignan Zawisza Czarny powalił Jana Aragońskiego z konia. Łuk czterdzieści groszy, kusza trzydzieści groszy, ale cała pełna zbroja mogła kosztować od dziesięciu do sześćdziesięciu grzywien. A proszę pamiętać, że jedna grzywna to około dwieście trzydzieści gram srebra, a luksusowa zbroja, bardzo pięknie cyzelowana przez płatnerza, mogła kosztować nawet dwieście grzywien.
Ogromny wydatek, ogromny.
Porównując to z kosztem wsi, czy też z ceną wsi, gdzie jedna wieś kosztowała dziesięć grzywien, no to za jedną zbroję można było kupić kilka wsi nawet w ówczesnych czasach.
No i na tych zbrojach się nie skończyło, bo przecież wieki historii przyniosły zmiany różne, ale zamek Bobolice zachował pamięć o tych rycerzach.
No, nie tylko o Zawiszy Czarnym, ale i o Chińczy z Rogowa, również drugim wspaniałym rycerzu Kazimierza Wielkiego, bo to Chińczo z Rogowa był przez pewien czas właścicielem następnego zamku szlaku Orlich Gniazd, zamku w Krzepicach. Zamku, co prawda, który już dzisiaj nie istnieje, ale który również odegrał ogromną rolę w historii Polski. Bo to właśnie z tamtego zamku, z zamku w Krzepicach, Szwedzi planowali atak na Jasną Górę, ale to właśnie z tamtego zamku w Krzepicach wykurzył ich później Warszycki, i odstąpili od Jasnej Góry.
Może wybierzemy się tam też na swój szlak.
Może się wybierzemy kiedyś do Krzepic.
Wspomniał Pan o tych sławnych rycerzach, ale czy byli również i tacy, o których historia milczy? Woli milczeć?
No, byli też rozbójnicy na zamku Bobolice. A to po śmierci Kazimierza Wielkiego zamek trafił w ręce Władysława Opolczyka. Ten z kolei oddał zamek Bobolice swojemu dworzaninowi, Andrzejowi Schöny z Barlabas, Węgrowi, stąd mówi się dzisiaj o nim Bobol, bo Barlabas, a Bobolice bardzo podobne. I on trudnił się rabunkiem. On tak naprawdę napadał na kupców, których karawany podążały szlakiem z Krakowa do Poznania, właśnie tutaj w pobliżu zamku Bobolice. I dopiero ten proceder ukrócił Władysław Jagiełło, który zbrojnie odebrał zamek Bobolice i wcielił z powrotem do korony.
Wracamy z podróży w czasie.
No, jak się pani podobało?
Rycerze przenieśli nas w czasy średniowiecza, ale wracamy do teraźniejszości.
No i ta teraźniejszość jest już dzisiaj zupełnie inna. Zamek co prawda ma tą samą funkcję, jaką pełnił kiedyś, więc jest taką oazą spokoju dla tych, którzy tego spokoju chcą tutaj na Jurze szukać, ale to tak niecodziennie, bo czasami jest tutaj zgiełk jak za dawnych czasów, kiedy toczyły się pojedynki rycerskie, jak dzisiaj na przykład, bo rocznie na zamek Bobolice przyjeżdża dzisiaj prawie sto pięćdziesiąt tysięcy turystów.
Jak dzisiaj?
Z roku na rok jest ich coraz więcej. Zapraszamy wszystkich turystów na zamek Bobolice.